Cześć, ja jestem Marta i witam Was bardzo serdecznie na kanale Sezon Literacki. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing pewnej paczki. Ale zanim to nastąpi, to taki mały disclaimer, małe ogłoszenie. Pewnie zauważyliście, że ostatnio filmy na moim kanale nie pojawiają się co środę i co sobotę. Od września te filmy będą pojawiały się w każdą sobotę, być może trochę wcześniej niż godzina 16, to jeszcze zobaczę. Natomiast w środy będą się te filmy pojawiały, ale sporadycznie. Na pewno nie w każdą środę, ale przynajmniej w jednym miesiącu myślę, że tak. Wynika to po prostu z tego, że od października już będę miała dużo mniej czasu, we wrześniu właściwie już też mam dużo mniej czasu, tak więc po prostu nie mogę go poświęcić aż tyle na nagrywanie. Postaram się, żeby te filmy pojawiały się jak najczęściej, ale tak jak mówię, nie spodziewajcie się już wideo w każdą środę, natomiast w każdą sobotę jak najbardziej będę się starać, aby te filmy się pojawiały. No dobra, to tą małą formalność mamy z głowy, zabieram się za odpakowywanie paczki, a zanim to zrobię, to jeszcze powiem Wam w ogóle, co to jest za paczka. Jest to paczka, którą zamówiłam na stronie wydawnictwa Pauza. To jest wydawnictwo, które na moim kanale polecałam Wam już bardzo, bardzo wiele razy. Wynika to z tego, że ja po prostu książki tego wydawnictwa bardzo lubię. Pani Anita wydaje książki, które trafiają idealnie w to, czego ja właśnie w literaturze szukam. Tak więc sporo znajdziecie ich na moim kanale, sporo z nich Wam polecam. A tutaj znajduje się 5 książek, które zamówiłam ze względu na to, że wydawnictwo Pauza zorganizowało na swojej stronie promocję minus 50% na wszystkie książki. Niestety ta promocja jest już nieaktualna, tak więc już nie możecie się na nią załapać, ale dawałam o niej znać na Instagramie, tak więc polecam zaobserwować mnie na Instagramie, do którego link znajdziecie na dole w opisie, żeby następnym razem takich okazji po prostu nie przegapić. No i dobra, ja zabieram się za odpakowywanie tej książki. Tutaj raczej się nie mieści ta część w kadrze, w której to robię, ale postaram się to zrobić szybko, żeby nie zajmować dużo czasu. Najwyżej wytnę fragment, jeśli będzie on za długo trwał po prostu. Tutaj na samej górze mamy taką ulotkę, to są chyba wszystkie wydane przez wydawnictwo Pauza książki, także jeżeli macie ochotę, to zastopujcie sobie w tym momencie i zerknijcie na te książki. Ja czytałam, zaraz Wam policzę i powiem Wam, ile książek wydawnictwa Pauza już przeczytałam, bo mam taki ambitny plan, aby przeczytać je wszystkie, a wszystkich jest chyba 21 czy 22. Dobra, nie, teraz tak patrzę, tutaj jednak nie ma wszystkich książek, ponieważ naliczyłam 6 tych, które przeczytałam, ale nie ma tutaj choćby Turbulencji, które czytałam w zeszłym miesiącu czy 2 miesiące temu. Tak więc to nie są wszystkie książki wydawnictwa Pauza, ale właśnie to wydawnictwo wydało jakoś około 20 kilku książek w czasie swojej działalności, która trwa chyba obecnie 3 lata. No ale przejdźmy do tego, co interesuje nas wszystkich najbardziej, czyli do książek. Jako pierwszą mam tutaj książkę Edwarda Lewisa, Historia przemocy. Ja o tym autorze wspominałam Wam przy okazji książki Koniec Edim. Tamta książka wywarła na mnie bardzo duże wrażenie i nie tylko na mnie, bo to jest książka, która zbiera świetne recenzje zarówno wśród czytelników, jak i wśród krytyków, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Teraz jest chyba nominowana do jakiejś nagrody.
Nie pamiętam, jaka to jest nagroda, ale gdzieś ostatnio czytałam właśnie, że ta książka jest nominowana do jakiejś nagrody literackiej. Natomiast Historia przemocy to jest chyba jego wcześniejsza książka, tak mi się wydaje, a na pewno została wcześniej wydana w Polsce. Jeszcze tej książki nie miałam okazji czytać. To jest historia o tym, jak główny bohater zostaje zaczepiony przez kogoś nieznajomego na ulicy, który zaprasza go do siebie do domu i to, czy on to zaproszenie przyjmie, czy nie, jakby zaważy na całym jego dotychczasowym życiu. Tak wynika z opisu. Co więcej się tutaj dzieje, to szczerze mówiąc nie wiem, bo ja tej książki, czy słyszałam o tej książce, ale jakby nie zagłębiałam się konkretnie w fabułę, także wiem tylko tyle, ile jest tak naprawdę na opisie tej książki, ale jestem prawie pewna, że to będzie świetna rzecz, bo tak jak mówię, Koniec z Eddiem bardzo mi się podobał i uważam, że jest to naprawdę bardzo zdolny młody pisarz. Dalej mam książkę, którą mogliście już widzieć, bo ona ma bardzo charakterystyczną okładkę, która pojawiała się już w wielu miejscach, wydaje mi się, i jest to książka Mój rok relaksu i odpoczynku. I ja jak po raz pierwszy usłyszałam o tej książce, jak jeszcze w ogóle nie do końca wiedziałam o wydawnictwie Pauza i po prostu ten tytuł gdzieś tam mi się przewinął, to miałam <laughs> wrażenie, że to jest taka książka, taki trochę poradnik na temat tego, jak właśnie żyć spokojnie i jak wiecie, nie żyć w takim pośpiechu i tak dalej. Nic bardziej mylnego, absolutnie nie. Tutaj mamy historię, ja tę książkę czytałam, także tutaj mogę Wam powiedzieć troszkę więcej. Mamy tutaj historię, której akcja toczy się w 2000 roku, a właściwie na przełomie 2000 i 2001. I główna bohaterka pochodzi z takiej bogatej rodziny, rodzice zostawili jej taki pokaźny majątek, mieszkanie. I ona decyduje się rzucić pracę i całkowicie po prostu wyłączyć się z życia na rok. W związku z tym, że ma te środki finansowe, to może sobie na to pozwolić. Ma też kontakty z taką bardzo wątpliwą psychoterapeutką, która przepisuje jej recepty na różne leki i ona po prostu eksperymentuje ze swoim zdrowiem, eksperymentuje z takim właśnie trochę byciem i niebyciem i przez ten rok całkowicie odcina się od świata. To jest książka, do której ja mam takie trochę mieszane odczucia, to znaczy to jest na pewno książka intrygująca, na pewno książka niezwykle ciekawa, natomiast nie wiem, czym ona mi się podobała, szczerze mówiąc. Nie jestem przekonana, czy to jest coś, co ja lubię, co mi się podobało, ale na pewno myślę, że warto się z nią zapoznać, bo po prostu cały koncept tej książki jest niezwykle ciekawy. Kolejna książka to jest świeżynka w wydawnictwie Pauza, czyli Witajcie w Ameryce, Lindy Bostrom Knausgaard. I co ciekawe, jest to żona autora Mojej Walki, tego sześciotomowego cyklu książek, takich autobiograficznych poniekąd. Tak więc to jest właśnie jego żona i ona napisała książkę o dziewczynce 11-letniej bodajże, która traci ojca, której ojciec umiera i ona w ramach takiego osobistego protestu przestaje mówić. I to też właściwie wszystko, co ja o tej książce wiem, ale będę chciała ją przeczytać jak najszybciej, bo bardzo mnie ta książka intryguje. Jest cieniuteńka, ma 108 stron, więc w ogóle jak przeczytam te książki, których jeszcze nie czytałam, bo mam tutaj dwie książki, które czytałam i trzy takie, których jeszcze nie znam, jeśli chodzi o wydawnictwo Pauza, to widzę, że zbiera mi się materiał do kolejnego odcinka tego mojego filmu. Polecam krótkie książki, więc być może nagram jakąś drugą część, gdy przeczytam jeszcze trochę takich krótkich książek, które chciałabym Wam polecić.
No i mam nadzieję, że właśnie książka Witajcie w Ameryce znalazłaby się w takim filmie, że będzie na tyle dobra, że będę chciała ją polecać dalej. Kolejna książka to Floryda Lauren Groff. Jest to ta sama pisarka, która napisała Fatum i Furię, czyli książkę, jedną z ulubionych książek Baracka Obamy. Ja Fatum i Furii nie czytałam, ale kiedy przeczytałam Florydę, a czytałam ją jakoś na początku zeszłego roku, czyli już prawie, no myślę, że już tak półtora roku temu, to stwierdziłam, że bardzo będę chciała przeczytać Fatum i Furię, ponieważ Floryda może nie jest do końca taką moją książką, to znaczy może, bo to jest w ogóle zbiór opowiadań, tak jak wiecie, albo i nie, ja nie przepadam za opowiadaniami. Natomiast styl pisania Lauren Groff jest dokładnie tym, czego ja szukam, dokładnie tym, co ja lubię w literaturze i ona bardzo mnie do siebie przekonuje właśnie sposobem, w jaki pisze. To jest taki trochę mroczny styl, to znaczy ta Floryda tutaj jest przedstawiona w taki sposób, nie jak my kojarzymy, wiecie, słońce, wakacje, miejsce, do którego wszyscy pewnie gdzieś tam chcielibyśmy kiedyś pojechać, choćby właśnie na urlop. Floryda tutaj przedstawiona jest jako takie trochę mroczne miejsce, gdzie żyją całkowicie dzikie zwierzęta, krokodyle, węże, niebezpieczne miejsce. I to się gdzieś tam właśnie zazębia z taką naturą ludzką, ta dzikość Florydy właśnie z taką dzikością natury ludzkiej. Tak więc to jest takie trochę kontrastowe zestawienie tej Florydy, którą my mamy w swoich wyobrażeniach, a właśnie w tym, co jest w tej książce. Jest to również bardzo intrygująca rzecz. Nie jest to pod względem treści moja ulubiona książka, natomiast pod względem stylu pisania ja jestem absolutnie zakochana i na pewno chcę więcej Lauren Groff w swoim życiu. A tę książkę kupiłam dlatego, że ta okładka bardzo, bardzo mi się podoba i chciałam ją mieć na swojej półce. I ostatnie maleństwo, które tutaj mam, to jest książka Zgiń kochanie. To jest również chyba, wydaje mi się, jedna z nowszych książek wydawnictwa Pauza, na pewno wydana w tym roku. Jest to historia o kobiecie, która rodzi dziecko i później przeżywa taką depresję poporodową, zaczyna zastanawiać się nad tym, czy jej życie w ogóle ma jakikolwiek sens, czy urodzenie dziecka to było jakby jej jedyne zadanie w życiu. To jest taka trochę konfrontacja macierzyństwa, tak samo jak we Florydzie była konfrontacja właśnie tej Florydy naszych wyobrażeń, a Florydy w wizji autorki, tak tutaj mamy właśnie taką konfrontację macierzyństwa, które lubimy sobie wyobrażać, z takim macierzyństwem, które czasem bywa po prostu mroczne, ponure, które nie zawsze daje taką radość. No i jestem tej książki również bardzo ciekawa. Myślę, że pierwszą z tych książek przeczytam Witajcie w Ameryce, natomiast Zgiń kochanie właśnie chciałabym przeczytać w następnej kolejności. Nie wiem, kiedy mi się to uda, na pewno w tym roku, być może już nie we wrześniu, ale w najbliższych miesiącach na pewno. To jest właśnie te 5 książek, które ja zdobyłam na promocji minus 50 na stronie wydawnictwa Pauza. Tak więc moja kolekcja książek tego wydawnictwa się powiększa, ponieważ mam już chyba 4 albo 5 książek. Tak więc kolejne 5, może kiedyś uda mi się uzbierać wszystkie, kto wie. Nie jest to filmik w żadnym stopniu sponsorowany, ja te książki kupiłam, zapłaciłam za nie, ale książki wydawnictwa Pauza i samo wydawnictwo bardzo gorąco Wam polecam, bo jest to naprawdę ciekawa, wartościowa i taka niebanalna literatura. Na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że lubicie takie unboxingi. Wiem, że te filmy są dosyć popularne na BookTubie, ale ja sama uwielbiam je oglądać i myślę, że widzowie również lubią taki content od czasu do czasu na kanale. Tak więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzach, czy znacie wydawnictwo Pauza, a jeśli tak, to jakie są Wasze ulubione książki tego wydawnictwa. A tymczasem to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!